Cześć i czołem, witam Was, kochani, w kolejnym dniu wakacji z nami. Dzisiaj jest piątek, piąteczek, piątunio, co niektórzy mówią, jutro jest weekend. I co u nas słychać dzisiaj? No, u nas wszyscy dzisiaj powstawali dosyć wcześnie. Mój dwulatek, no on prawie będzie miał 3 lata zaraz, wstał bardzo wcześnie i ja po prostu <laughs> nie miałam siły, żeby wstać z nim, ale musiałam, bo miałam dzisiaj spotkanie u lekarza, musiałam jechać za Bristol, mój mąż mnie wziął, więc nie było za bardzo wyjścia. Część dzieci pojechała z nami, część dzieci została z najstarszym synem, który ma 18 lat i po prostu wróciliśmy dopiero dzisiaj na około godzinę 12, czy nawet pierwszą, bo jeszcze zajechaliśmy po zakupy. Ale no, dziewczyny dzisiaj bawiły się trochę na podwórku, trochę bawiły się razem, trochę oglądały swojego programu, trochę rysowały, trochę czytały. Taki chill out dzisiaj bardziej, bo po prostu przy piątku to ja już zauważyłam, że ja jestem na ostatnich oparach, ale dzieciaki w sumie też są już zmęczone po całym tygodniu takiego biegania i robienia różnych rzeczy. I pomimo tego, że wczoraj mieliśmy taki niby spokojny dzień, ale też po prostu czuć tę końcówkę tygodnia. I co jeszcze dzisiaj się zadziało? Co się zadziało? A, chciałam powiedzieć, że jutro właśnie jest weekend i już dzisiaj zaczyna się festiwal balonów w Bristolu i będzie przez 3 dni, więc jeżeli ktoś ma ochotę, to niech tutaj zajrzy do Bristolu, bo właśnie w piątek, sobota, niedziela jest festiwal. Można wszystko znaleźć na pewno na stronie internetowej Bristolu. Ale co Wam polecam, pomimo tego pięknego spektaklu, kiedy gdzieś tam chyba piąta, szósta, mi się wydaje, że szósta, po piątej to słońce wstaje, ale około 6 rano balony wychodzą na niebo i po prostu niebo jest zasłone balonami różnego kształtu, to po prostu jest cud. Fajnie się to ogląda i też robią taki show wieczorem, więc jak mi się uda, nie wiem, czy jeszcze dzisiaj pójdę, chyba mi się dzisiaj nie uda. Może jutro Wam nagram filmik albo porobię zdjęcia, to Wam wstawię. Moi domownicy, co niektórzy mają plan jechać wieczorem i pooglądać glow i po prostu dam Wam znać, czy dojechali tam, czy nie dojechali. W międzyczasie W międzyczasie co? Idę chyba kłaść ich spać, bo po prostu już ja też jestem już zmęczona dzisiaj. Jeszcze jest dosyć wcześnie, ale co niektórzy nie mieli dzisiaj drzemek i są w podłych humorach. Starsza córka pojechała po rower, więc będzie miała rower, będzie sobie nim jeździła, bo wyrosła z mniejszego, więc to ją ucieszyło. Ja dzisiaj, no dzisiaj był relaks, po prostu czytałam książkę, trochę popisałam, trochę było tworzenia, ale próbuję po prostu już, że tak powiem, humorem. Widzę, że muszę dzisiaj zadbać o siebie, może jakaś kąpiel z magnezem i trochę takiego czasu dla siebie, bo widzę, że już mi troszeczkę tak humor się psuje i widzę, że mam deficyt po prostu ciszy. Więc dzisiaj mam taki plan, nie wiem, czy mi wyjdzie jeszcze, <laughs> to się okaże, ale mam taki plan, że właśnie położę co niektórych spać wcześniej i będę miała czas dla siebie i może nawet uda się jakaś randka z mężem. Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. No nic, lecę, bo tutaj płacze, słychać krzyki i takie inne różne <laughs> rzeczy. No, dobrego weekendu, pa!